Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, a to kolejny odcinek z Cywilizacji szóstej. Gramy oczywiście naszymi Węgrami. No i tak jak pamiętacie, pod ostatnim odcinkiem pyta-, w ostatnim odcinku pytałem się was, czy chcielibyście inną formę publikacji moich filmów z Cywilizacji, czyli po prostu codziennie po dwadzieścia minut, e, też o innej godzinie, jak widzicie. E, no i właśnie da, był odzew bardzo pozytywny. E, kilka osób jednak wolało nie. E, czekajcie. Nie, nie jest żadnej wojny na razie. Kilka osób tam pisało, że jednak wolą tak jak jest teraz, dłuższe odcinki co dwa dni, ale bardzo, bardzo, bardzo dużo osób pisało, że wolą codziennie odcinki, nawet krótsze, bo lepiej się niby ogląda. W sumie moim zdaniem tak sam, tak właśnie jest. Krótsze odcinki, treściwsze też będę próbował robić, żeby się troszeczkę więcej działo na tym odcinku, dlatego też teraz po prostu tutaj bez większego em, gadania po prostu staram się jak najwięcej przeklikać. No i też inna godzina. Dlaczego inna godzina publikacji filmów? To z prostego względu. Czekajcie, mam dużo złota, mógłbym coś zrobić, kupić na przykład jakiegoś tutaj w tym mieście, szybko, czekajcie, budowniczego chciałem kupić. Za złoto, budowniczy, pyk. Dobra, dlaczego inna godzina? Ponieważ ja mam różne zmiany, ale najczęściej albo mam na piętnastą godzinę do roboty, albo wracam o piętnastej, albo wstaję po nocy o piętnastej, bo ja mam trzy zmiany, trzyzmianowy system pracy niestety. Mamy nowego gościa, no ja miasto założę gdzieś w tym miejscu, ponieważ tutaj będzie fajny kampus wtedy. Um, no i właśnie wtedy, w, w razie czego jak się nie wyrobię dzień wcześniej, no to zawsze jak wrócę z pracy o piętnastej, szybko siądę, nagram, e, więc lepiej mi o osiemnastej wrzucać te filmy. Dobra, to z takich um, organizacyjnych trochę można powiedzieć um, tutaj rzeczy. Zróbmy sobie kolejne targowisko, żeby mieć właśnie więcej złota, więcej szlaków do naszych miast, żeby się miasta szybciej rozwijały. Myślę, że to będzie dobry, dobry pomysł. No. E, oczywiście dużo porad było od was. Mówiliście, że, że Rosja prawdopodobnie nabudowała jakichś różnych tych e, synagog czy innych rzeczy. Oni tam mają z religii chyba coś. E, prawosławie. Właśnie, synagoga, plus pięć do wiary. E, I przez to tak dużo właśnie tych misjonarzy do mnie wysyłają, ale nie powinni mnie aż tak szybko podbić, jeżeli chodzi, aż jej nawrócić na swoją, na prawosławie. Przynajmniej tak wy mówiliście, więc mam nadzieję, że tak właśnie będzie. E, A ja, a ja co? A ja będę na przykład sobie świątynię tutaj budował. Dlaczego świątynię? Ponieważ chcę wiary właśnie, żeby właśnie się bronić przed naszymi przeciwnikami. Tym bardziej, że ja teraz, jako że mam złotą erę, bo oczywiście mamy złotą erę, mam tutaj dodatkowe, otrzymuję plus dwa do potencjału, czyli to jest chyba plus dwa do szerzenia wiary, tak? Bo normalnie misjonarz by miał ile? dwa, trzy? A my mamy misjonarza z pięcioma. No to myślę, że trzy na normalnie, my mamy pięć, więc za chwilę będziemy po prostu nawracać te wszystkie miasta e, dookoła. Widzę, że tutaj chcą mi już nawrócić moje, mój Debreczyn, ale ja na to nie pozwolę. E, też bym chciał z chęcią zaatakować tutaj Um, jeden, jeden, jedno z miast Japonii, ponieważ wtedy będzie właśnie też większy nacisk na inne miasta. Ciekawe, czy w ogóle to miasto się... Bo tutaj widzicie, rebelia zaczyna się tu. Ciekawe, czy troszkę przeszło, przeszłoby do mnie. To by było dobre. Dobra, ale ja oczywiście będę chciał bardzo mocno iść w, w naukę, wyprzedzić wszystkich nauką i wtedy po prostu zaatakować. Czy to będzie dobry pomysł? Myślę, że tak. Myślę, że walka śmierciobotami przeciwko halabardnikom, znaczy może a, aż tak może nie wyprzedzę, ale śmierciobotami kontra, nie wiem, działa z pierwszej wojny światowej, no to takie coś było naprawdę świetne.
Podatnik. Osoba.
Dobra, zdobyliśmy nową ideę. W ogóle co my zdobyliśmy? Służba cywilna, czyli mamy tak, udogodnienia um, w miastach ze stacjonującą w nich jednostką yy, i urzędujący, urzęd, urzędujący gubernatorzy z co najmniej dwoma awansami zapewniają plus jeden udogodnień i dwa obszary mieszkalne. To jest naprawdę fajne. I mogę też robić sojusze, więc ja bym chciał z moim kumplem z Japonii, Konnichiwa, e, jak ty to masz, Hojo Senpai, ty będziesz mój senpai, kurde. E, słuchaj, ja chciałbym, żebyśmy zrobili sojusz i to chciałbym, żeby to był sojusz wojskowy, ponieważ chcę w razie czego, e, żeby, żebyś mi pomógł. A co bym musiał zrobić, żebyś zaakceptował? Złota dać. Hmm. No, powiem wam, że zaryzykuję, troszeczkę złota wydam, ale przynajmniej będę miał sojusznika wojskowego, więc w razie czego jakby Rosja za bardzo tutaj chciała nas zaatakować, no to wtedy my może z Japonią właśnie odeprzemy tą Rosję. Tak, dzielnic, zbuduj dzielnicę wojskową, dostajemy emisariusza, jakbyśmy chcieli to przyspieszyć, ale to są tylko dwie tury, to byśmy mogli wziąć tego emisariusza darmowego praktycznie, dwie tury. Zbuduj sześć farm i przyspieszę feudalizm. W sumie to tak, aż tak dużo farm mi chyba nie brakuje do tego. Więc e, zróbmy tak, że mm, rzeczmy sobie na razie to szkolenie wojskowe. Zawsze to emisariusz więcej. E, tu już mam jedną farm, farmę wybudowaną. Tu bym chciał to pole, tylko czy to pole będzie zaraz zabierane? Nie, pole na początku będzie tu z góry. Tutaj sześćdziesiąt golda. Nie chcę wydawać, poczekamy. E, ale farmy bym zrobił jak? Mógłbym zrobić tutaj i tutaj farmę. I tutaj jak zrobię drugie miasto, tutaj też będzie farma, będą też bonusy. Oho. Ale też bym mógł usunąć ten las, dzięki czemu szybciej dostanę świątynię i zbudować tutaj farmę. I bym miał tak tutaj trzy farmy. I tak to zróbmy. Możliwe, że to błąd, ale jakoś mam nadzieję, że z tym przeżyję. Dobra, widzę, że tutaj nawraca się państwo, znaczy z Indonezji, Jambi, na moją wiarę, więc jakbyśmy poszli tym misjonarzem tam i... O kurde! Ej! Ty! Osadnicy darmowi! Jakbyśmy ich zabrali z powrotem. Wiemy, że to są osadnicy Indonezji, ale jakbyśmy ich zabrali... Kurde, chciałbym, chciałem i to bardzo. Dobra, w Debreczynie Pojawił się gubernator, który dawał mi tam bibliotekarza. Plus piętnaście procent nauki i kultury generowane w mieście. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ tutaj mam kampus, więc już z Debreczyna mam jedenaście kropka trzy wiary. No to, <laughs> ho, ho, to jest piękne. A z tego co pamiętam, on miał jeszcze jakieś fajne ulepszenia. Właśnie, badacz, plus jeden nauki za każdego mieszkańca. Ogólnie powiem wam tak, ja sobie w niedzielę odpaliłem e, inną cywilizację. Odpaliłem sobie Koreę, bo uznałem, że trzeba się poduczyć trochę. I powiem wam, że, że udało mi się na poziomie e, nie, księ, nie księcia, tylko króla, na piąt, piąty poziom, wygrać Koreą. Ogólnie od razu mówię, moim zdaniem Korea to jest O P kraj, po prostu przesadzony. I to tak bardzo przesadzony. Um, tyle, ile, ile nauki miałem w porównaniu do moich przeciwników, to po prostu głowa mała. Oni mieli tam, nie wiem, oni mieli ile? trzydzieści czterdzieści nauki, ja miałem sto pięćdziesiąt. To było po prostu piękne. Okej, co on chce? Chce mi dać gips, chce dać mi trochę złota natury, otwarte granice chce mi dać za moje punkty, e, względy dyplomatyczne. Sorry, ale nie, mi się te względy dyplomatyczne przydadzą. Ej, oni naprawdę mają dużo więcej miast ode mnie. Dobra, słuchajcie, e, robimy tak, zakładamy tutaj to miasto jedno. O kurde, burza. Burza to raczej tornado. Tornado u mnie. E, jakby się udało przejąć tego osadnika, to zawsze darmowy osadnik, to zawsze kilka tur na plus dla nas. Hmm. Okej, myślę, że to będzie dobre miejsce na założenie miasta. Mamy wtedy w razie czego trzy, mm, trzy heksy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mniejsza o to, <laughs> kratki, um, które będą miały zwiększoną produkcję, na przykład jakbyśmy tam chcieli dzielnice wybudować i tak dalej. Wiadomo, Węgry mają taką swoją zależność tutaj, cechę. Plus będziemy mogli zrobić sobie tutaj kampus, a to jest no piękne, plus chyba trzy nauki za góry, więc e, robimy nowe miasto i mamy Peszt. Buda, Peszt. Budapeszt. No i fajnie, mamy Budapeszt. Um, cieszy mnie to. Powiem wam, że ja byłem w Budapeszcie. Chyba, nie wiem, czy wam mówiłem już o tym, o, o tym na serii, bo to w sumie tak możliwe, że mówiłem, ale nie wiem, powiem jeszcze raz. I tam jak jechaliśmy do Gruzji, nie do Gruzji, proszę, przepraszam, do Bułgarii. I naprawdę fajnie jest w Budapeszcie. Ale tam byliśmy tylko przejazdem. Hmm, dzielnica przemysłowa. Byśmy mogli zbudować dzielnicę przemysłową. Dostajemy dwa produkcje tutaj za kopalnię i za dzielnicę. Za jaką dzielnicę dostajemy? A, za pewnie za centrum miasta. Um, a jakbyśmy chcieli biznesowo zbudować? Tu mamy plus trzy złota. I tu plus trzy złota. Tu byśmy bardzo szybko wybudowali to, ale to wtedy... Znaczy to pole bym zostawił na jakiś cud. Bo on jest po drugiej stronie rzeki, więc szybko bym mógł jakiś cud wybudować. Dlatego też ja chyba kupię sobie to pole.
I tutaj za trzy złota wybuduję sobie. Pięknie. Też pewnie powinienem zbudować co innego, na początku usunąć ten las i dopiero wtedy wybudować. Bo chyba że to od razu tak działa, że ten las, który został zniszczony, wskoczył tutaj jakby produkcję... Produkcję... Nie, jest zero na... Dobra, czyli nie wskoczył. Czyli mogłem jednak gdzieś zacząć budować co innego, usunąć las i dopiero wtedy budować. To tak pra- prawdopodobnie jakiś pro, e, pro gamer by zrobił, e, znaczy czy pro, pro gracz w, w tę grę, ale, w tą grę, ale ja niestety takim jeszcze nie jestem. A chociaż powiem wam, że już jak na królu wygrałem, ale wiadomo, to, to, to jest nic, to jest taki chyba normal pewnie, czy tam średni poziom. Um, ale w przyszłości mam nadzieję, że pójdzie dużo, dużo lepiej. Okej, ja słuchajcie, ja tu bym chciał po pierwsze e, zrobić jedną małą rzecz, ponieważ e, Buda ma swoje farmy i tak dalej, więc jej aż tak bardzo to pole nie jest potrzebne, a tutaj Pesztowi bardzo by się przydało, ponieważ wtedy, jak się przemierzymy tutaj na... Mm, a tutaj były trzy. Trzy żarcia, teraz jest dwa żarcia. Czemu jest dwa żarcia, jak było trzy żarcia? A, bo młyn. Bo młyn dodawał do pszenicy. Dobra, słuchajcie, my zrobimy sobie na początku tak czy siak szpi-, spichlerz. Dwa obszary mieszkalne aż tak na, na początek mi nie są potrzebne, bo i tak mam jeden na pięć. Zróbmy młyn wodny. Młyn wodny będzie lepszym pomysłem. E, dobra, a tutaj możemy podejść pod jednostki włóczników i dostać wpierdziel, więc może jednak się po prostu będziemy tutaj bronić. E, kurde, mam nadzieję, że ich złapię. Dobra, puśćmy turę, bo już chcę zobaczyć, czy, czy złapię tych osadników. Nie ruszajcie się, proszę was. Co wy w ogóle? Wasi ludzie osiedlają się zbyt blisko, przemyślcie znalezienie sobie innych ziem. Jesteś głupi? Przepraszam, na przyszłość będę się rozglądać za innymi miejscami. Dostanę punkty, tak? A czy to w ogóle mnie jakoś zobowiązuje? Weź napiszcie mi w komentarzach, czy to mnie w jakikolwiek sposób zobowiązuje. Czy po tym, jak ja założę blisko jego miasto, to, to on będzie miał jakiś casus belli, czy, mm, czy po prostu jakieś punkty stracę, czy on dostanie dyplomatyczne wtedy, czy, czy jak to działa? No bo ja na razie sobie, no, cieszę się z trzydziestu darmowych punktów dla mnie. Ale jak to ogólnie zadziała, to zobaczymy. O kurde, patrzcie, konicą wjechali!
Ten, kto wspora.
Yy, wycofanie się, wycofać się do Budapesztu. To to w ogóle tornado jakieś tam lata. Dobra, zrobiliśmy nową ideę. Dostaliśmy tak, dotkryna, dobra, tak sobie produkcja w dzielnicach wojskowych i wszystkie ulepszone zasoby koni zapewniają o jedną jednostkę zasobu naturę więcej. To mi nie jest potrzebne, ale właśnie mam dużo koni, więc zdałoby się trochę pohandlować. Dlatego mój sojuszniku, czy chcesz ode mnie konie? Nie chcesz koni ode mnie, masz za dużo koni. I mamy podobne surowce, więc chyba nic ode mnie nie będzie chciała, ale na przykład Gitardża. Gitara, siema. Co tam byś chciała ode mnie? Na przykład... W sumie ty, ty nic nie masz. A panie... Płoszący stado? Czy... Mm, masz gips. Ech, chyba gipsu mi za, za konie nie da. Masz... Bo wiecie, ja na razie jednostek nie będę budował, chyba.
Ej, biorę chyba. Konie i tak mi się... One, wiecie, mam ich full, zdobywam szybko, bo chyba cztery na turę, więc one się odnowią. A na trzydzieści tur, tur gips przyda mi się, biorę oczywiście, dziękuję bardzo. To mi się przyda. Dobra, kolejna idea, która będzie... Farm może zbuduję za chwilę więcej, bo czekajcie, ile mam farm? Mam raz, dwa, tutaj dwie farmy zbudowane. Tutaj mam trzecią farmę zbudowaną. Tu mam czwartą farmę zbudowaną. Ja by była, była piąta i szósta. To by było wystarczająco. Tyle, że to chwilę zejdzie, zanim to zrobię. Dobra, ej! Ej, ej, ej! <laughs> Mamy kolejnych osadników darmowych. Super, lecimy na dół. Lecimy na dół, bierzemy to oczywiście. Wy się leczcie, a tutaj feudalizm poczeka może chwilę jeszcze, osiem tur. Ja sobie zrobię boskie prawo. To mi doda co? Mm, o, budowa cudów? Plus dwadzieścia procent do wiary w tym mieście. I czterech mnichów wojowników daje. Zróbmy sobie boskie prawo. Monarchię może przeskoczy na monarchię, zobaczymy. Zależy jak, co będzie potrzebne. Ehm, dobra, co mogę zrobić w tym mieście? Kampus. Kampus, no widzicie, tutaj tra- tracę kamień, ale zyskuję fajne miejsce na kampus. Ja to chyba zrobię, tylko może jeszcze nie w tej turze. Dzielnica przemysłowa, bym musiał tutaj dużo żywności usunąć. Ja tu powiem wam, że szczerze bym z chęcią zrobił dzielnicę portową. Tylko że jeszcze nie mam tej dzielnicy portowej wynalezionej, więc muszę niedługo to zrobić. Um, a w międzyczasie, a w międzyczasie dzielnica biznesowa. No nie są tu, tutaj dopiero do fajne dzielnice biznesowe. Um, biznesowa. Mogę starożytne mury zrobić w razie czego, jakby ktoś nas z drugiej strony atakował, bo tu mam tylko mały oddział wojowników um, z początku gry. Dobra, oczywiście robimy kolejną farmę. Jeszcze jedna i potem z feudalizmu będziemy mieć bonus. Wy biegnijcie do dołu i w sumie wy będziecie ich es- eskortować przez jakiś czas. I możemy wysłać emisariusza. Tu jesteśmy suzeranem, więc dostajemy punkty dodatkowe, a tutaj, o Boże, aż osiem trzeba. O, ale w sumie chciałbym, chciałem tutaj, chcę gdzieś przydzielić tego, więc przydzielmy go na razie tutaj. Dobra. E, widzę, że do, tutaj jest rebelia za piętnaście tur. Ok. Peszt się rozwija. To dziwne miasto Rosji też. Dobra, podprowadzę was kawałek na dół. Nie chcę ich stracić, tak jak <laughs> Indonezja. Um, dobra, no kurde, chyba nic więcej tutaj na razie nie zbuduję, bo tutaj potrzebuję, żeby to pole się zebrało, ale o, za siedem tur dopiero się to zrobi. Więc nimi bym mógł pobiec nawet na chwilę do Pesztu i tam coś zbudować. Mam nadzieję, że ci barbarzyńcy atakują ich. A ja w tym czasie... Kampus? jeden, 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 jeden. Wszędzie jeden. A nie, y, dwa.
Ha. No i mogłem tam zrobić to. Miałem iść, miałem iść mocno w... Miałem iść mocno w... W, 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 w... To miałem iść mocno? W naukę. Ale z drugiej strony, patrzcie, dzielnica przemysłowa cztery. Jakbyśmy zrobili tutaj dzielnicę przemysłową, a tutaj potem kopalnię, to byśmy mieli dodatkowy punkt produkcji. Potem byśmy szybciej kampus zrobili. Zróbmy tak. Mam nadzieję, że to dobre. Jakie to trochę szkoda. Yy, zwiększyła nam się maksymalna ilość też i szlaków handlowych, więc zaraz zrobimy jakiś szlak handlowy. Dobra, wy się tutaj cofajcie. Patrzę na zegarek, żeby, bo wiecie, przyzwyczaiłem się, że nagrałem trzydzieści minut, a to nagle, kurde, trochę mniej. Ej, tu koni mam rozwalone, więc już wiem, co wy zrobicie. Chodźcie na konie. Yy, a tutaj odpoczywacie i czekacie na nowe. W ogóle patrzcie, jakie fajne dookoła się te pojawiły. Fajnie, fajnie to miasto wygląda, naprawdę. Tutaj już takie rozbudowane. Dobra, wejdźcie na drogę i drogą pięknie do domu biegnijcie. I od razu zaraz R dwa się odłączą i pomogą mi tutaj zwalczyć. Hmm. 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 A jakby tak, a gdyby tak znowu zajumać Rosji <laughs> Killa? Dziękuję. Sorry, Rosja. O Boże, Rosja widzę jest gotowa tutaj na rebelię albo na atak na mnie. <laughs> Jedno z dwóch. Mam nadzieję, że to jednak to pierwsze, że, że na rebelię jest gotowa. Bo, bo bym nie chciał w tym momencie bić się z Rosją. Ale lubię tą muzykę. Co tu mogę spalić? Plądrowanie drogi. A po co ja chcę plądować? Nie będę plądował do swojej drogi. Dobra, ciężkie rydwany niech sobie jadą gdzieś dalej, a wy już myślę, że tutaj są chyba, chyba wystarczająco bezpieczne tereny, żeby dojść dalej. Um, Okej. Wiecie co? Trzy tury na kupca. Trzeba zacząć tutaj produkować więcej. Oni chcą dać mi jeden żelaza za moje trzynaście koni. Rosjo, ja ci dam trzynaście koni za to, żebyś się odpieprzyła ode mnie. Co ty na to? Ech, nie ma takiej opcji niestety. Szkoda. Um, dobra. Wy się cofnijcie i się wylećcie. A wy oczywiście na dół, bo tu, o właśnie w tym miejscu chcę założyć miasto. Ponieważ wtedy tutaj, wiem, że znowu kamień wywalę, tu kamień wywaliłem, tu kamień wywalę, ale tutaj jest cztery góry, więc tutaj kampus będzie piękny. Wy patrzcie, tutaj będzie kampus, czt-, chyba cztery za góry, tu trzy za góry i tu trzy za góry. Więc po prostu będę miał, no... My... Co ja żem zrobił? Halo, <laughs> wracać tam. O, późno już jest, powiem wam, późno jest i dlatego tak późno nagrywam, bo jest godzina dwudziesta druga trzydzieści.
Kończę oto dysputę na temat władzy królewskiej. Prezent.
Dobra, wy idźcie krok do przodu, wy idźcie tutaj, a wy ich mincie. Pięknie. I zrobiłem boskie prawo, super, bardzo mnie to cieszy. Dzięki temu mogę teraz tak, albo feudalizm, albo tradycję morską. E, tradycja morska mi się praktycznie na nic nie przyda. E, gildię bym mógł zrobić. Nie, do gildii bym musiał zrobić tak czy siak feudalizm. Więc widzę, że feudalizm mi praktycznie blokuje wszystko. Dlatego też, no, zróbmy ten feudalizm. Nie, nie, nie mam przyspieszenia niestety, ale no co zrobić. Okej, mogę robić jakieś cuda. Co to w ogóle jest? Plus dwadzieścia do wiary w tym mieście. Zapewnia czterech mnichów wojowników. osiemnaście tur, trochę dużo. To dwadzieścia wiary byłoby fajne, ale... Ale ja chyba jednak chcę rozwinąć swoje miasto trochę bardziej. Kampus z pięć tur. Bym musiał zapłacić sto golda tutaj. Tu też mam plus dwa, ale tu mam za dobrą kopalnię, więc tego bym nie chciał robić. Potrzebowałbym tak na szybkości budowniczych. Dwie tury to mogę poświęcić na to dwie tury. I dostępna nowa, e, nowy ustrój, monarchia. Trzy czerwone, jedna żółta. No, a teraz, i co tu mam? Plus pięćdziesiąt punktów do punktów wpływu. Nie no, jednak na razie wolę tego wielkiego człowieka. Tak, nie zmieniam i tyle. A tutaj... Ej, czemu nie mam innej karty? Nie fajnie. Plus sto procent do premii za świectwo dzielnicy świątynnej. Bym miał więcej punktów z dzielnicy świątynnej, ale nie aż tak dużo punktów. Yy, a, bo inne cuda są do produkowania. W ogóle to mi jest nieprzydatne. Wydajcie mi wielkiego naukowca. To właśnie by się przydało. A tutaj plus pięćdziesiąt do produkcji wojska. Na razie to mi jest niepotrzebne. Szlakom handlowym, złoto. Do premii z kampusem, czyli bym miał więcej. Więcej bym miał nauki. Zróbmy to. Ile będę miał? dwadzieścia trzy i pół. dwadzieścia pięć i dziewięć. Niby nic, ale zawsze coś. Yy, Okej. Boję się, że jak podjadę i zacznę atakować, to mi Rosja zrobi to, co ja jej kiedyś. I po prostu zajęła mi yy, mojego tego. Yy, konie. trzynaście koni za otwarte granice i trochę złota. Daj mi punkty dyplomatyczne. Nie musisz mi dać otwartych granic. Nie, złota też może nie chcę. I otwartych granic ci swoich nie dam. Yy, jeden złota na turę, trzydzieści złota bym dał jej. osiem złota za dziesięć. Nie, nie chcę. Sorry, sorry, ale nie. Ile mam koni? Już dwadzieścia osiem koni mam. Hmm. A patrzcie, jeszcze nie naprawiłem tego. O kurde, atakują mnie.
Celem edukacji jest zastąpienie.
I mamy edukację. To mnie bardzo cieszy, ponieważ no, edukacja da mi dużo. Okej, teraz tak. Myślę, do kogo wysłać. Tutaj, no wiadomo, najwięcej żywności bym dostawał z budy e, i produkcji. A.
A, a to do Debreczynu aż, kurde. A bo to z Budy jest ten. Um, Osaka. Ale tutaj buddyzmu bym tu do siebie zaprosił. E, a jakby tak do Pesztu wysłać, żeby Peszt się szybciej rozwinął, to jeden żywności i jeden... No nie, wiecie co, na razie Debreczyn, bo tam też trzeba nacisk religijny zwiększyć, bo mi widzicie już jak Rosja kurde chodzi, tutaj atakuje. Dobra, szlak handlowy, powtórz. A, poczekajmy. Naprawcie konie. A tutaj Debreczyn, Buda. Zwiększmy produkcję tutaj. Dajmy do Budy. Okej. Tu się miasto też już nawróciło. Dzięki czemu jest większy nacisk na przykład tutaj też. No ale niestety no Rosja ma tak dużą, tak duży przychód, że, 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 że religijny, że ciężko cokolwiek zrobić. Dobra, co? To już ostatnia tura jest oczywiście, bo już będziemy kończyć, dwadzieścia parę minut jest. Tylko co ja bym chciał rozwinąć? Saletra byłaby fajna, ale też bym chciał dzielnicę portową. Dwie tury, dzielnica portowa, weźmy dzielnicę portową, bo chciałem w tym mieście dzielnicę portową zbudować. Um, w Debreczynie zrobimy sobie tak, cudów na razie chyba żadnego z nich nie będę robił. E, targowisko ja bym zrobił, uniwersytet by był fajny. Obszar mieszkalny, targowisko, dodatkowy szlak handlowy, pięć tur. W sumie zróbmy to. I tutaj w Ostrzyhomie możemy zrobić co? Możemy zrobić tak, albo kampus, to musimy kupić i wywalić ten kamień, albo przemysłowa, ale mamy takie słabe miejsca trochę na przemysłową. Biznesowa byłaby fajna tutaj, tylko że to jest znów sto golda wydanego. Wiecie co? My potrzebujemy naprawdę kampusa, więc zróbmy sobie tutaj kampus. Możliwe, że źle robię, że usuwam kamień i tak dalej, ale no, dobre miejsce na kampus, więc, więc robię. Dobra. I to będzie na tyle. To będzie na tyle. Kurde, powiem wam, że rozwinęło nam się dzisiaj miasto. Znaczy nasze miasto urosły o dzielnicę przemysłową na przykład tutaj. Kampusy zaczynają powstawać. Tutaj też niedługo kampus powstanie i też no, na pewno w Peszt powstanie kampus i też w tym mieście, które w sumie jeszcze nie wiem jak się nazywa, ale naprawdę to, że dostałem osadników za darmo, jest naprawdę świetne. Niestety nawracają nas na prawosławie, ale będziemy walczyć, mamy dwieście punkt, punktów religijnych, damy radę. A teraz się tam żegnam, bo już prawie dwadzieścia, dwadzieścia cztery minuty, więc dzięki wielkie za oglądanie, dzięki za wszystkie łapy w górę, dajcie łapy w górę, jak wam się podobało i widzimy się jutro o godzinie osiemnastej w kolejnym odcinku. Na razie, pa, see ya!